Cześć, siemanko, z tej strony Skitt. Jeśli zastanawiasz się, czy ma sens granie w Star Wars of Galaxy of Heroes w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, odsyłam Was do filmiku Wojciecha Bugaja, on tam nagrał materiał o tym, także tam możecie dowiedzieć się, czy warto rozpocząć grę. Za to my zajmiemy się czymś innym, także tematyką tutaj, jak dobrze rozpocząć grę w tym roku. Także słuchajcie, jeżeli idzie o pierwsze zmiany, to zaczniemy od takich zmian właśnie odnośnych do poprzedniego roku. Także pierwszą zmianą, taką najważniejszą w tym momencie, jest to, że już nie mamy areny, ale teoretycznie mamy arenę. Niestety skład arena przestała istnieć, tak powiedzmy w cudzysłowie, właśnie jeżeli o same nagrody, bo tutaj zdobywaliśmy kryształy tak samo na flocie. No w tym wypadku niestety te kryształy poznikały, więc duża część osób przestała grać. Ja sam przestałem przez te areny grać, jedynie tutaj, jak sami widzicie, zdobywacie tutaj pewną walutę, którą możecie wykorzystać w sklepiku. Oczywiście mimo to dalej warto jednak walczyć, bo cały czas tutaj musimy zdobywać sobie tą walutę, żeby mieć na co ją wydać, także tam są shardy, są jakieś itemy, które możemy poprzerabiać na relikty. Także to jest jedna z tych zmian, jeżeli idzie o ten rok. Pytacie, co się stało z kryształami, tak? No niestety, kryształy wylądowały w G A C U, tak zwanym Grand Arena Championship. No tutaj idzie bardzo dużo zarobić. Niestety są osoby stratne na tym, jak i są osoby, które dużo zyskują, także to co najważniejsze, pojawia się arena raz w miesiącu, cały miesiąc praktycznie trwa, zdobywamy codziennie nagrody, zależnie od tego, do której ligi się dostaliśmy, tak? Więc zależnie od ligi dostajemy takie nagrody, tak? Tak jak w tym wypadku mamy karbonity od jedynki do piątki, z tego co pamiętam, albo do czwórki, zaraz zobaczymy. Tak jest, do piątki. Także no sami widzicie, karbonitę pięć jest najgorszy, także pięćdziesiąt pięć mamy kryształów, mamy później sześćdziesiąt kryształów, to tak wzrasta oczywiście. I to jest codzienna, którą dostajemy. Tutaj mamy poniżej oczywiście, ile dostajemy za wygraną waluty specjalnej, ile dostajemy kryształów. W razie przegranej jest to samo, zdobywamy daną ilość. No i później oczywiście tygodniowe rozpiskę, bo mamy rozdzielone to po trzy części. Także tutaj, jak sami widzicie, za pierwszą rangę dostajemy no, dość sporą ilość tutaj gotówki w jednym słowie. Także no, siedemset pięćdziesiąt kryształów, tak jeżeli zdobywacie za każdym razem, wygrywacie, to naprawdę idzie łatwo i dużo zarobić. Także to naprawdę warto się na tym skupić, żeby jak najwięcej zdobywać tych kryształów oczywiście, więc musicie wygrywać po prostu cały czas. No niestety nie ma tak łatwo. Oczywiście po tygodniowych mamy to na trzy tygodnie rozłożone inaczej, tak? Pierwsza faza, jak ja to nazywam, mamy rundę od jedynki do trójeczki, potem mamy od razu następną rundę, też się zapisujemy, później rozpoczynamy drugą fazę od czwórki do szóstki, no i trzecia faza, już mamy później oczywiście ten, e, ostatnie walki, także tutaj do dwunastu walk łącznie mamy. Mm, I powiem tak, G A C jest od tego, żebyście się też dobrze nauczyli walczyć jednym słowem, bo na arenie walczymy zawsze z tymi samymi składami, na G A C u tego nie ma.
Także tutaj pokażemy jeszcze inne ligi, mamy brązium też pięć etapów oczywiście. Jak już sami domyślacie się, więcej kryształów się za wszystko zdobywa. Potem mamy chromium, także tutaj tak samo. Jeżeli idzie tutaj dalej aurodium, no to już troszkę więcej zaczyna się zarabiać. Nie zmieniają się jedynie tutaj oczywiście te nagrody, jeżeli o to idzie, nie licząc yy, oczywiście globalnej nagrody za cały sezon, bo to wiadomo, że wzrasta, ale jeżeli idzie o tygodniowe, to tutaj bez zmian, wszyscy mamy takie same. Jedyna różnica to to, ile codziennie dostajemy kryształów w wypadku, kiedy rozliczamy się z areny, no i oczywiście tutaj za wygrane, jak i przegrane, to tylko tym się już różnią poziomy, no i oczywiście poziomy tym, że więcej składów, tak? Im wyżej, to tym więcej składów wystawiamy, to jest taki minus. Do Kybera nam dodali teraz trzy floty, także to nie jest też wcale przyjemne jak to dla nas. Jeżeli wygląda pole Gaca, tak? Fajnie, że wróci trzy kontra trzy, także to jest duży plusik dla nas. Więc jeżeli idzie tutaj oczywiście o ustawianie sobie obrony, no to nic się tu nie zmienia, no to wiadomo, wchodzimy sobie, wystawiamy swoją obronę, także tutaj powiedzmy wystawiamy sobie piechotę, w moim wypadku to mamy cztery jednostki na górze, cztery jednostki na dole i trzy jednostki na, na tyły, także tutaj, no i oczywiście te trzy floty, o których było wspomniane. Ktoś powie, że to jest dużo, no jest bardzo dużo niestety, ale no na każde G P jest dana ilość składów, tak? Tak jak mamy w wypadku trzy kontra trzy, bez zmian są floty. Jeżeli idzie tutaj o piechotę, no to już sami widzicie, że mamy po pięć jednostek. Tutaj jeszcze nie wystawiłem, także tutaj się będę zastanawiał, ale jeżeli zapytacie się, jak to się wystawia, no to wiadomo, mamy teraz nową rzecz dodaną, która może fajnie funkcjonować, nie będziemy musieli ustawiać cały czas obrony. Także pierwsze co, wybieramy sobie po prostu trzy postacie, jakie chcemy, tak? Wybierzmy sobie powiedzmy trzy dowolne jednostki, tak? A więc weźmy, czekajcie, żeby to chociaż synergię miało ze sobą. Także bierzemy po prostu sobie tutaj postacie, ustawiamy set, dajemy, no i mamy wystawioną obronę, tak? I potem oczywiście uzupełniajcie wszystko, nie możemy zostawić sobie tak na polu pustym jednostek, bo po prostu przeciwnik dostaje oczywiście za to punkty, także tak mniej więcej wygląda, jeżeli to idzie o wystawianie obrony. To samo jest z flotą, tak samo łączymy wszystko, co ze sobą ma synergię i tak dalej. Nie, więc tutaj myślę, że to e, najlepsza opcja będzie, żeby sobie już wcześniej zaplanować to i trzymać się tej obrony. No chyba że chcecie zmienić, to łatwo możecie edytować i sobie zostawić wtedy. Wszystko w praktyce wyjdzie, jak to będzie wyglądać, bo to jest dopiero świeżutka nowość, także pierwszy raz na Gacu to będziemy mieć. Więc tak, y, omówienie mniej więcej tego podstawowego Gaca jest. Y, tak jak mówię, no tutaj ze zmian Fleet Arena zostaje bez zmian, mamy dalej tutaj kryształy, także mm, najważniejsze dla Was jest to, żeby się skupić y, po pierwsze na Gacu i po drugie właśnie skupić się na flocie, bo z tego mamy kryształy. Bez kryształów wiadomo, no długo sobie nie pożyjemy niestety, bo musimy jakoś zarabiać, nie, no innej metody nie ma, no chyba że płacicie pieniądze, no to już jest zupełnie inna bajka.
No więc tak, y, omówione macie to, co i jak musimy zacząć teraz. Pierwsze co, jak macie interfejs, a jeszcze jedna zmiana mała, jeżeli idzie, to oczywiście wizualna zmiana, ale dla niektórych może to być szok, dlaczego tak to wygląda. Także słuchajcie, no tutaj mamy relikty, tutaj mamy oczywiście pokazany inny gear, tak? Relikt był wcześniej po prawej stronie, teraz przeszedł na środek ze względu, że tutaj mamy omikrony. Omikrony to jest też taka mniej więcej nowość od tego roku. Nie warto od razu tego wykorzystywać, więc jeżeli gdzieś tam pozbieracie sobie te części do omikronów, to warto jednak sobie je zostawić i troszkę przemyśleć, jak to musimy zrobić, żeby nie wydawać po prostu byle jak na bieżąco. No, jest tutaj dwadzieścia części, niby można je wyfarmić, ale bardzo ciężko się je zbiera. Oczywiście każdy omikron jest odpowiedzialny na to, czy to jest na Grand Arena Championship właśnie na Gato, tak jak mamy tutaj przy jeden, że jest to na Grand Arena. Mamy tak samo na T W czy na T B, także na T B absolutnie na razie nie ma co inwestować, jeżeli idzie o takie omikrony, więc skupiamy się głównie na Gacu i na T W. Także tutaj zależnie od gildii, co mają i tak dalej, tu trzeba pomyśleć w tym wypadku po prostu. No ale dobra, przejdźmy sobie teraz tak. To było ze zmian wszystko. Nie ma więcej żadnych takich zmian, o których warto wspomnieć w porównaniu do tamtego roku. Także możemy zająć się teraz składami, tak? Bo to Was będzie interesować najbardziej, jeżeli idzie o ten dział początkowy. Bo wszelkie inne informacje to myślę, że sobie spokojnie potraficie ogarnąć, ewentualnie się dowiedzieć w gildiach i tak dalej. Także jeżeli coś, zaczynamy od Feniksów. To się bezzwłocznie nie zmienia. Cały czas mamy te Feniksy, także robimy sobie Herę, robimy Choppera, Zeba, Kanana i Ezrę. Oni dość szybko się farmią, także tutaj nie będzie żadnego problemu. A dlaczego Feniksy? No dlatego, że mamy po pierwsze Palpatina i Thrawna, czyli dwie podstawowe jednostki do Empire. To będzie nasz drugi team, na którym się musicie skupić. W międzyczasie będziecie z Achievementsów i Fleet Store kupować sobie Vadera, także jedynie tak go się da zebrać, więc musicie patrzeć i zwracać uwagę na te achievementsy, żeby jak najszybciej go wyrobić. Więc tu tak. Tu podstawowa jednostka Feniksów, robicie Gear ósmy, wsadzacie najwyżej Omegi, absolutnie żadnych Z, nie robicie dużo więcej Gearu na nich, bo jest to zbędne. Oczywiście dobieracie jakieś odpowiednie mody, które każdy musi mieć. Jeżeli będziecie mieli z tym problem, możecie zapytać zawsze w komentarzu, napisać, czy coś damy znać, ewentualnie mamy grupę na Facebooku, to też tam można się oczywiście dowiedzieć co jak, ale teoretycznie każdy w gildii, jeżeli gdzieś dołączycie do dobrej polskiej gildii, także każdy podpowie Wam bez problemów, także tu możemy świeżaków chętnie zaprosimy do rycerzy R N kropka P L oczywiście, są inne polskie gildie też, akademie, także myślę, że warto się zastanowić nad takim startem, żeby już gdzieś tam się doczołgać, będziecie mieli zawsze wsparcie dzięki temu. No i dobra, jeżeli macie już Feniksy zrobione, to tak jak powiedziałem, lecimy kolejnym składem, to robicie sobie Empire, tak? Tylko że z tym wyjątku Empire troszkę się w tym wypadku różni, bo robimy tak, mamy Palpatina, mamy zdobytego Thrawna, także to są dwie postacie, które zdobywacie dzięki e, Feniksom. Vader się wam farmi w międzyczasie, jest obowiązkowo najważniejszą tutaj postacią, on robi największą siekankę tutaj. Dodatkowo dochodzi Tarkin. Tarkin ma swojego kapitala, dzięki któremu później zety zdobywacie, także to jest bardzo ważne, więc warto zainwestować w Tarkina przy okazji, więc macie już podstawową czwórkę. I tutaj się robi różnica już w odnośeniu do tamtego roku. Piątą postacią, która będzie dla Was najważniejsza w tym wypadku, to jest Mara. Ona jest świeża, więc tutaj musimy niestety ją jeszcze sobie długo farmić. Ale im wcześniej to zaczniecie robić, tym lepiej będzie to dla Was. Mara naprawdę robi ogromną robotę. No niestety za bardzo nie mam Wam na czym pokazać, bo no szczerze tutaj, no tutaj nie ma takich mocnych jednostek, na których bym mógł Wam pokazać, jak mniej więcej ładnie Mara działa, to byśmy musieli tu spróbować. Mając relikty niestety będzie to ciężko przedstawić, bo chodzi o to, że Mara robi masę debuffów. To jest naprawdę niezła kozacka babeczka tutaj w tym wypadku. Ja spróbuję Wam to przedstawić, ale tak jak mówię, no tutaj może być bardzo ciężko. Naprawdę, Mara z tymi swoimi wszelkimi debuffami i tak dalej robi ogromną robotę. No ale dobra, Feniksów, tutaj Vader, pierwszą zetę musicie mu na Merciless wsadzić, to jest taka najważniejsza istota, a później Palpatina dajecie liderkę, a potem możecie robić dalej zety, także tutaj Thrawna, myślę, że to wszystko ładnie później Wam opiszę, ale to dopiero na plakacie będzie wszystko co i jak, który się szykuje do zrobienia. No tutaj niestety jest <laughs> ciężko przedstawić za mocno, musiałbym odpalić specjalnie drugie konto. No niestety, no Mary nie doszło ruch. Chodzi o to, że ona ma taki fajny granacik, więc tym granacikiem e, musimy rzucać po prostu. No spróbujemy to wykonać jeszcze raz. O Jezus, nie multistimy. E, spróbujmy tak, nie będę ruszał Vadera, po prostu postaram się przejść do Mary, żeby wam zademonstrować jej epicką moc po prostu. No to nawet na Gacu czy na T W zobaczycie sami różnicę, jeżeli idzie o to. Dobra, dajmy T M na Marę. No i mamy Marę, tak? Mamy tutaj oczywiście trzeci skill z granatami, więc warto dać mu zetkę od razu tutaj u niej. Leci sobie taki granat, Mara się chowa. A do tego widzicie, tutaj już zaczęły siadać debuffy, tak? No i tutaj możemy sobie użyć drugiego skilla, także siądzie stun, kolejne debuffy siadają, to jest obszarówka przy okazji, także ona robi też fajną robotę tutaj, ale no niestety, no Trzeba się przemęczyć i ją uzbierać na początku. Będzie to niestety męczarnia, ale sami widzicie, Basic, jeżeli poszedł Basic tutaj oczywiście od Mary, od razu Palpa się rusza, wykonuje swój piorun, także tutaj naprawdę mocno zgrana ekipa. No tutaj powinien być Tarkin, przypadkiem dałem Pieta, także to jest nieważne, nie zwracacie na to uwagi. Pieta możecie oczywiście też sobie włożyć tutaj, to nie jest żaden problem. Ale to tak jak mówię, najważniejsze jest dla Was to, żeby złożyć sobie skład Empire. Następnie, no i mamy już tak, podstawę jakąś na Gaca, tak? Mamy Feniksy, które prawdopodobnie na początku będą służyć Wam po prostu na obronę, ktoś będzie miał problemy, żeby przejść. Macie już jakąś część Empire złożone. I teraz tak, dobijacie powiedzmy osiemdziesiąty piąty level, bo to wszystko najlepiej przygotować sobie zanim będziecie właśnie mieli ten osiemdziesiąty piąty level. Jeżeli idzie oczywiście mowa tutaj o Feniksy, Empire, trzecia najważniejsza załoga w waszym wypadku, Geonozjanie. Dlaczego? Przydadzą się po pierwsze na T B, oczywiście w przyszłości później. Yy, bardzo dobrze Wam posłużą w początkowej fazie Gaca. Nikt nie będzie mógł przejść Wam robaków, bo po prostu nie będzie na to mocy. No chyba że ktoś będzie już miał reliktowe, reliktowego Vadera, no to wtedy okej, może przejść, ale może nie musi znać też tej oczywiście metody, jak to dobrze zrobić, żeby to przejść. Także mówię, T B, G A C, T W. To wszystko pod gildię też ładnie idzie. Dodatkowo macie flotę. A żeby mieć flotę, to macie Tarkina, macie do tego statek Sunfaka robicie, Geospya robicie i Soldiera. To są trzy podstawowe statki, które robią naprawdę ogromną moc, yy, i siekankę tutaj na samym początku, więc od razu w to też inwestujcie. Także tutaj mówię, osiemdziesiąty piąty level tak będzie Wam potrzebny chyba, żeby Bruda farmić, jeżeli się dobrze kojarzę z tym. Jeżeli nie, to mnie ktoś tam poprawi najwyżej w komentarzu. Yy, ale no musimy, musicie sobie go farmić. Niestety ta farma też nie jest fajna, bo Bruda musimy z hardu wyfarmić, Sunfaka yy, chyba tak samo było, także ktoś tutaj był, Soldier był z tego co pamiętam, yy, do kupowania właśnie w kantynie, także to jest mm, troszkę łatwiejsza farma, Pugl był do kupowania w sklepie, także tutaj musicie sobie pozbierać ich ze sklepów, także mówię, to jest trzeci team, który Was interesuje, Geonozjanie. Jeżeli idzie o czwarty jakiś team, bo przedstawię Wam tylko kilka teamów, nie będę mówił o wszystkich oczywiście, bo to nie ma sensu na gaca. E, interesują Was B H. B H też przydają się na T B, przydadzą się na T W. E, no i oczywiście też, e, są do różnych eventów, także tutaj musimy to obowiązkowo zrobić. To Was interesuje na starcie? Boss jest koszmarnie ciężki do farmienia. Mm, bardzo długo się go farmi, ale jest jednym z najważniejszych łowców, jeżeli w tym wypadku patrzymy po tym. Ma statek H T, który jest piekielnie ciężki do rozwalenia i będziecie używać go od razu na samym początku. I Wam mówię, długo będziecie z niego korzystać, bo on wszędzie pasuje pod każdego kapitala. Nie ma kapitala, który by nie pasował po prostu do H T, dlatego on jest tak mocarny i po prostu warto go od razu zacząć zbierać, jeżeli macie możliwość. Robicie boska, robicie H T i macie robaki, H T, piekielnie mocną flotę na starcie.
Także tutaj mówię, od razu to robimy. Co do Boska w takim razie. Do Boska najlepiej jeszcze sobie dorobić jest tak, Boba Fetta, Jango Fetta, Griffa i Mandaloriana. To są takie, można powiedzieć, że najmocniejsze i łowcy, jeżeli o to idzie, takie do szybkiego wyfarmienia i do użytku jakiegokolwiek. Chewbaccę bardzo łatwo dzięki temu zdobędziecie, Jango wam się później przyda do innych składów, do separatystów na przykład, także tutaj warto sobie pomyśleć i zainwestować oczywiście w to. Więc tutaj od razu mówię, żeby to też robić. To jest też taka podstawowa jednostka, jeżeli idzie. No i dzięki temu mamy już cztery jednostki. Mamy Empire, mamy B H, mamy do tego Feniksy, także co kolejnego? Kolejne, co wam polecę pod Gaca od razu na starcie do robienia, możecie od razu farmić shardy albo zrobić to sobie chwilę później, to jest J K R oraz D R. To podstawowa jednostka w tym momencie. Jeżeli ktoś na podstawowa jednostka, jeżeli idzie o zrobienie J K R i D R. A dlaczego? No dlatego, że ktoś wam wystawi takiego D R K albo J K R, nie będzie mocy, żeby to przebić. Nawet te wasze mocarne robaki, no nie przebiją tego, więc tutaj warto zainwestować w to przy okazji. Yy, niestety, no co musimy zrobić? Żeby J K R zdobyć, musimy mieć tutaj podstawową jednostkę O R, czyli musimy mieć Bastille, musimy mieć Bindo, musimy mieć Mission, Zaalbara i L C, no te trzy, sorry. To nie są jednostki, które łatwo się farmią niestety, jest długa, ciężarna farma, więc y, dlatego zalecam zrobić najpierw tamte cztery y, drużyny sobie, żeby mieć cokolwiek na Gaca, oczywiście z flotą. No i właśnie w międzyczasie sobie zacząć tu farmić postacie pod J K R-a, tak? Bo one, to O R nie jest mega mocne, ale zawsze wam się przyda na nawet na wystawienie, na obronę czy coś, żeby sobie J K R-a i D R-a zostawić na atak, tak? Jeżeli idzie o samego D R K, no to w tym wypadku musimy pozbierać sobie troszkę inne postacie. Oczywiście też z O R, ale z ciemnej strony, także zbieramy, no może nie do końca z ciemnej, bo nie, oczywiście tutaj kart nie jest z ciemnej strony, więc Canderusa zbieramy, karta zbieramy, zbieramy tutaj oczywiście Bastille, ale mroczną. Zbieramy Haka, zbieramy Juhani, także to jest podstawowa tutaj piątka, jeżeli idzie o ten event. Także całe O R musimy wyfarmić, więc tutaj nie ma żadnej opcji, że chce mi się, nie chce mi się. Dodatkowo, jeżeli mamy już J K R i D R K, nie odpuszczamy dalej. Pierwsze co robimy, Malaka. Malak to jest postać, która potrafi kilka teamów wystolować i to nie byle jakich. Weźmy taką na przykład Padmę. On sobie spokojnie z nią sam poradzi. No niestety długo to trwa, nieraz, nieraz timeouta można złapać. Event wcale też nie jest łatwy. Jest jednym z trudniejszych, tak samo jak Guts, więc tutaj Absolutnie musicie się pomęczyć, zrobić sobie postacie. Możecie spokojnie nawet na relikty zrobić, bo tutaj są akurat y, dobre opcje, zwłaszcza Bastille i D R K. Tutaj warto zrobić te relikty. Dlatego będziecie się troszkę męczyć z tym eventem, ale uwierzcie mi, warto, bo zrobienie takiego malaka wam dużo punkcików później da, bo możecie spokojnie solować sobie takie różne składy. Także tak wygląda początek, jeżeli idzie o aktualizację, więc w tym momencie przedstawione macie sześć teamów. Dodatkowo Padmę, którą możecie zrobić robakami. Nie wiem, jak teraz ten event by wyglądał, musiałbym sobie podejść i zobaczyć, e, zawalczyć. Możecie go zrobić sobie spokojnie robakami. Nie jest to mega proste, ale dacie sobie na spokojnie na pewno radę. Troszkę pomęczycie się. A jeżeli nie, zawsze można separatystów jakiś wykorzystać pod nuciakiem, duku, także tutaj robaczki, dodatkowe jakieś dwa mm, a tutaj najwyżej na ściąganie buffów i myślę, że tutaj spokojnie można to zrobić. Także no, macie kilka teamów przedstawionych, jak wygląda dobre rozpoczęcie konta, jeżeli Was oczywiście interesuje robienie tutaj postaci pod gaz, bo jeżeli Was interesuje inna ścieżka, robienie samych legend, no to ta ścieżka będzie zupełnie inaczej wyglądać. Wybieramy sobie na przykład postacię, którą chcemy. Nie wiem, chcemy na początku zrobić sobie Palpatina, bo uważam, że jest najłatwiejszy. Jedyne, co Was powinno interesować, to jest robienie tutaj postaci i statków, które są wymagane. Także jeżeli Wam zależy na G L-kach, to skupiacie się tylko na tym, ale absolutnie odradzam to, bo jest G A C najważniejszy. Także powinniście się skupić obowiązkowo na tych teamach, których Wam właśnie chwilę, przed chwilą przedstawiłem. Jeszcze do tego jeden skład, jeżeli by ktoś szukał czegoś pod L S. Mm, polecam zrobić rebeliantów. Dlaczego? Bo C L S to jeden z najlepszych rebeliantów, jeżeli można tak powiedzieć w tym momencie, bo naprawdę du-, z dużymi ilościami składów sobie poradzi. Także robimy Commander Luke'a Skywalkera, robimy Hana Solo, który wam wypadnie z rajdów, zbieramy trzy P O z, trzy P, z Chewbaccą, może trzy P O z trzy P O. Mm, Także tutaj macie taką podstawową trójkę. Niestety minusem jest to, że chciałby trzy P O. Niestety trzy P O jest robiony przez miśki, więc dużo stracenia Giru jest, także jeżeli macie Empire, zrobicie sobie R dwa, dołożycie do Luke'a i nie będzie problemów. Chewbaccę robicie dzięki łowcom nagród, którym wam powiedziałem tym składem. Także tutaj macie już kolejną piąteczkę pod Gaca, także no jest dużo opcji. Można łatwo zrobić te składy właśnie korzystając z pomocy, ale to tak jak mówię, najlepiej dołączyć do jakiejś gildii, gdzie będziecie mieli Gir, będzie wam troszkę łatwiej girować te postacie. Także myślę, że ten film aktualizacyjny pomógł wam troszkę. Także co, zostawiajcie łapki w górę, piszcie komentarz i tak dalej. Jakby w razie W jakieś były pytania, śmiało też pytajcie, zawsze odpowiemy, także miłego wieczorku wam życzę i do zobaczenia.